Jest pan dla mnie wzorem w sztuce zadawania pytań. Nie męczy pan swoich rozmówców, pozwala im pan mówić. Proszę powiedzieć, ile czasu poświęca pan na przygotowanie wywiadu?
Bardzo różnie, dlatego że niedawno emitowaliśmy wywiad z profesorem Osiatyńskim o alkoholizmie. No to ja się do takiej, do takiej rozmowy nie, nie przygotowuję, bo czytałem dwie książki pana profesora. No to może można powiedzieć, że czas czytania książek, ale nie traktuję tego jako przygotowywanie się, tylko te książki, książki są ciekawe zwyczajnie. Nie, powiedział pan bardzo miłą rzecz, że tam nie dręczę, specjalnie nie przerywam, że słucham. To jest komplement, ale też komplement nie tylko dla mnie, ale dla mojej stacji, bo jeżeli ja miałbym zrobić rozmowę z panem profesorem Osiatyńskim piętnastominutową, to jest trudniej. Łatwiej jest, jeżeli się ma rozmowę trzydziestodziewięciominutową, bo to daje właśnie, nie, nie, nie słyszy się tykania zegarka cały czas i dlatego ta rozmowa może płynąć. Ja nie rozmawiam z politykami już dlatego, że oni są tak okropnie przewidywalni, że nie ma we mnie ciekawości do zadawania pytań. Skoro znam odpowiedź na to pytanie, no to po co zadawać pytanie, jak się zna odpowiedź i wie się, co ten człowiek odpowie. Natomiast ci ludzie, których zapraszam, są dla mnie tajemnicą i ja z ciekawości zadaję pytania.
W pewnym momencie usłyszał pan w zasadzie wyrok śmierci z ust lekarza diagnosty, który odkrył pana nowotwór. Jak zmieniła się pańska filozofia, spojrzenie na świat w tym momencie? Co czuje człowiek w takiej sytuacji?
W pierwszym momencie się odpycha to, to znaczy yy, uważa się, że to chyba to nie musi być najgorsze, to trzeba jeszcze sprawdzić, ale potem spada to na człowieka jak miecz taki, dlatego że my wszyscy żyjemy z wyrokiem śmierci. No, wiadomo, że nasze godziny, dni są policzone. Tyle, że jeżeli się nagle okazuje, że one są być może policzone w setkach, a nie daj Boże w dziesiątkach, a nie w tysiącach, to jest bunt taki. To znaczy ja jestem zbyt ciekaw tego, jak to wszystko się będzie wszystko, mówiąc wszystko, myślę na przykład kryzys europejski albo yy, sytuacja polityczna w Polsce, yy, albo yy, różne yy, historie moich przyjaciół, znajomych. Jak to się wszystko będzie rozwijało. Jest taki bunt, że nie jestem gotów na to, żeby to nagle przeciąć. Bardzo się zastanawiam często nad, nad tym, jak to jest, że jednak Ludzie, którzy mają bardzo podeszły wiek, na przykład mój tata, który zmarł prawie trzy lata temu, dostał wyrok śmierci, taki prawdziwy wyrok śmierci w maju trzy lata temu, a w lipcu zmarł. I pojechałem z nim się pożegnać. Tata był pogodzony z tym. Ja nie wiem, jak się można z tym pogodzić, ale widocznie w pewnym wieku może coś takiego przychodzi, coś takiego się zdarza.
Zapewne słyszał pan o wynikach Najwyższej Izby Kontroli w telewizji publicznej. Doszło tam do bardzo poważnych malwersacji na gigantyczne kwoty. W związku z tym pytam, czy nie, nie sądzi pan, że społeczeństwo powinno w pewnym momencie wypowiedzieć posłuszeństwo w związku z, nazwijmy to, przymusem płacenia abonamentu?
Ale abonament, z tego co wiem, płaci trzydzieści dwa procent społeczeństwa, więc to nie jest dużo. W, Bryt- w Wielkiej Brytanii to jest dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Z telewizją publiczną mam pewien problem, no, wyszedłem z niej, to po pierwsze, ale po drugie, ja uważam, że telewizja publiczna y, powinna być zupełnie inaczej skonstruowana, powinna nie nadawać reklam, bo jeżeli nadaje reklamy, to de facto jest komercyjną, a telewizja publiczna powinna wspierać państwo w sześciu y, obszarach, które w ogóle się składają na to państwo. To jest edukacja, kultura, służba zdrowia, y, infrastruktura, bezpieczeństwo zewnętrzne i wewnętrzne. To jest sześć obszarów, których, które tworzą państwo. My wyciągamy pieniądze, płacąc podatki, dajemy je politykom i mówimy, zróbcie za nasze pieniądze tak, żeby w tych sześciu obszarach było lepiej. A telewizja publiczna powinna wspierać państwo przede wszystkim w edukacji i w kulturze. Ja nawet proponowałem rządzącym obecnie koalicjantom, żeby zabrali chociażby jednemu pro- programowi pieniądze z reklam, a opodatkowali stacje komercyjne na taką samą sumę, jak stacje ściągają dzisiaj z reklamy, bo wtedy przerwany byłby ten taka prosta zależność, że mamy tym więcej pieniędzy, im bardziej się będziemy ścigali z komercją. Ja bym chciał doprowadzić, marzy mi się taka sytuacja, żeby y, o, te pieniądze w sumie tej samej wysokości płynęły do nich y, z rąk na przykład Krajowej Rady Radiofonii albo jakiegoś innego ciała, które, które pilnowałoby, żeby oni nie ścigali się z komercją, tylko wspomagali państwo, a de facto nas, obywateli, zwłaszcza tych, którzy są troszeczkę wykluczeni, bo mieszkają w ma- bardzo małych miejscowościach, gdzie albo s-, trudno się nauczyć angielskiego, albo y, jest to właściwie niemożliwe.
No więc ja przyznam się, że ja nie płacę abonamentu, bo ja nie będę płacił abonamentu na wysokie kontrakty gwiazdorskie, tylko ja chętnie będę płacił abonament na telewizję publiczną, która jest nam potrzebna, nam, czyli naszemu państwu, naszym obywatelom.
Obserwując pana, odnoszę wrażenie, że jest pan człowiekiem niezwykle spokojnym, żeby nie rzec flegmatycznym. Byłem trochę zaskoczony jakimś fragmentem, który krąży w internecie. Czy chyba pana poniosło i kogoś, kto zadzwonił do redakcji, chciał pan <laughs> postawić nieomalże przed sądem, zarzucając mu niewłaściwą wypowiedź. Szlag pana trafił, mówiąc krótko.
Wie pan, istnieje taka łatwość obrażania ludzi, zwłaszcza w internecie. I internautom się wydaje, że są nie do namierzenia. Tak samo niektórym dzwoniącym się wydaje, że mogą wylewać kubły pomyj na kogoś. Ja w ogóle nie lubię jadu. I na przykład wszyscy komentatorzy w szkle kontaktowym są bardzo do siebie podobni. Ja ich nazywam ludźmi dobrodusznymi. To znaczy oni nie mają ochoty pić cudzej krwi. Tylko jak widzą, że się zrobiła rana i le, leje się krew, to szukają plastra. I to jest ta dobroduszność. A jak dzwonią tacy zapiekli ludzie, ich, niestety jest ich coraz więcej. Takich, którzy nie, nie boją się nazwać wszystkich rządzących złodziejami. To powinno być jakoś temperowane. Więc może dlatego mnie ponosi czasami, a to, że ja jestem spokojny, przeważnie jestem. Czasami ja jestem skorpionem. No, czasami skorpiony też muszą <laughs> jakoś odreagować.
No. Dziękuję bardzo serdecznie.